Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Moi drodzy, dzisiejsze nagranie będzie nieco inne niż zwykle, ponieważ będzie ono traktowało o pewnym procesie, który się zadział u pewnej osoby i ta osoba oczywiście wyraziła zgodę, abym to nagrała. Był to ciekawy proces, z którego wynikały dość ciekawe konkluzje, dlatego mocno poczułam, że chcę to nagrać i Wam o tym opowiedzieć. Przychodzi do mnie pewna osoba, pewna kobieta. Nawet nie traktowałabym tego jako jakieś terapię, bardziej pod kątem relaksu. Stawiałam jej wtedy misy dźwiękowe, robiłam relaks takimi misami. Natomiast no, najczęściej jest tak, właściwie prawie zawsze jest tak, że jakby z tego punktu świadomego te osoby przychodzą do mnie czy do kogoś innego, na przykład z założeniem właśnie relaksu, natomiast na poziomie duchowym to jest jakaś głębsza potrzeba uruchomienia i wyrzucenia na zewnątrz czegoś, co ciąży, a co chce się już uwolnić. I tak było w tym wypadku, kiedy przyszła do mnie po raz pierwszy, właściwie to nie wiem, czy to był, nie, to chyba nawet nie był pierwszy raz, natomiast zadziało się coś takiego, że jakby też nie chcę tego rozciągać, chcę Wam to w skrócie opowiedzieć. Natomiast zadziało się coś takiego, że miała mocno zblokowany brzuch, tak bym to nazwała. Nie była wyjątkiem, dużo osób tak ma, dużo kobiet tak ma. Miała mocno zblokowany brzuch i mocno jakby przykuwał on moją uwagę. Skracając tę opowieść, zobaczyłam w pewnym momencie, przejawiła mi się pewna kobieta, jakby też nigdy nie mam tak, że te historie są jakoś mocno rozbudowane i Bóg pokazuje mi to tak, abym nie zagłębiała się w tę historię, abym nie wchodziła w tę energię zbyt mocno. Pokazuje mi to w ten sposób, abym mogła poczuć ten impuls, ten najważniejszy wątek, który chce się uwolnić, przejawić w danym momencie. I zobaczyłam pewną kobietę w stosunku do tego brzucha zblokowanego. Wygląd tej kobiety mi się zarysował. I zobaczyłam ogromne cierpienie tej kobiety. Ból, cierpienie, wstyd, wszystkie możliwe negatywne emocje związane z trudnym doświadczeniem na tle seksualnym. Tak bym to określiła. I kiedy opowiedziałam jej o tym, po wszystkim, no ona stwierdziła, że jakby ten obraz odnosi się być może do jej babci, bo faktycznie taki wygląd jej się skojarzył z jej babcią, natomiast kompletnie nie kojarzyła, żeby ona miała jakiekolwiek zdarzenie, żeby cokolwiek się tego typu wydarzyło w jej życiu. Więc jakby no też taka iskierka niepewności się we mnie odpaliła, że być może coś nie tak zobaczyłam, natomiast jakby ze swojego doświadczenia już też wiem, że to się już nie zadziewa i że jeżeli coś jest mi pokazywane, to raczej tak jest. I czułam, że coś jest na rzeczy, natomiast jakby było to pozostawione w ten sposób, że ona nie kojarzy takiego zdarzenia, że nic się takiego w historii jej babci nie zadziało. I na tym stanęło. I już nie pamiętam, czy kolejnego dnia zadzwoniła do mnie ona, bądź jej siostra, już nie pamiętam. I w wielkim zdziwieniu powiedziała, że faktycznie jej siostra znała historię jej babci, że faktycznie miała miejsce historia, w której gdzieś tam w czasach wojny została ona skrzywdzona. I oczywiście te wszystkie energie jakby przechodzą na nas, przechodzą w tym klanie rodzinnym, zapisują się w nas na poziomie komórkowym, przekładają się na naszą fizyczność. Tak było w tym wypadku.
Kochani, oczywiście zostawiłam ją z tym, jak powinna postępować, jak powinna to rozświetlać, jak powinna oddawać to Bogu. Ponieważ, kochani, oczywiście możemy, są osoby, które mogą gdzieś tam poodczepiać pewne rzeczy, mogą tak, poodczepiać to jest dobre słowo. Bynajmniej tego nie neguję, tak? Bo jakby każdy korzysta z tego, co potrzebuje na dany moment. Natomiast ja wiem, że to kompletnie nie jest ten sposób. Że jakby w momencie, kiedy to zostanie z nas w jakiś sposób ściągnięte, to zadziewa się to na poziomie bardziej głowy, pewnych programów, które możemy włączyć i wyłączyć jakimś sposobem zewnętrznym. Natomiast energia, głównie chodzi o energię, która została zapisana w naszym ciele, w naszym DNA, w naszych komórkach. Tej energii nikt nie jest w stanie nam wyłączyć, przełączyć, odczepić. Jedynym sposobem jest pojawienie się światła, rozpalenie w sobie światła. I to też nie jest tak, że ja robię coś z siebie. Każdy ma swoje światło. Każdy jest tym samym światłem i to światło rozpala się w tobie podczas tego procesu i tylko ono jest w stanie rozpuścić to, co się zadziało. I oczywiście to wymaga pracy, to wymaga poświęcenia czasu na bycie w miłości, bycie w przestrzeni serca. To trzeba w sobie wypracować. I pewnie na tyle, na ile potrafiła i na ile mogła, gdzieś tam próbowała to zrobić. Na ile nie wiem. Natomiast co zadziało się dalej?
Jakby w ten proces, w to, co się zadziało u jej babci, już weszło światło na tym poziomie. Już się coś uruchomiło, już proces się uruchomił, proces uwalniania traumy. I kochani, nie wiem, ile czasu minęło, dość sporo. To było niesamowite, że to był moment, w którym jakby, nazwijmy to, w tę traumę wchodzi światło i proces się rozpoczyna i on już nie chce się zatrzymać. Jak on już się rozpoczyna, to on już nie chce się zatrzymać. On chce, aby nastąpiło totalne uwolnienie. Nie po to go dotykaliśmy, żeby później go zostawić. Więc przyjdzie czas, że ono upomni się o to uwolnienie, ponieważ ból był tak mocny, tak silny, że jakby następuje to hasło dość, dość, chcę uwolnienia. I po długim tak naprawdę czasie od tego procesu, a był taki moment, że rozmawiałyśmy telefonicznie i to oczywiście nie był przypadek, że rozmawiałyśmy i ona rzuciła takie hasło: muszę przyjść do ciebie na misy. Ja już poczułam, że coś w tym jest. Jakby są informacje i informacje, które do nas przypływają. I jakby czuję, które są takie mocno przyziemne, nazwijmy je, a te, które mają jakiś głębszy sens, też wyczuwam. I jakby to hasło muszę przyjść do ciebie na misy, ona już wcześniej je rzuciła, ale troszeczkę się to rozbiegło. I czułam, że coś ma się zadziać, tak? I w tej samej rozmowie, pod koniec właściwie rozmowy powiedziała coś takiego, że u nas w rodzinie, nie wiem dlaczego, ale nie wychodzą związki, tak? Te związki są jakieś nie takie, coś w nich jest nie tak zawsze. I u niej też. I to też poczułam jako ważną informację. Ona po prostu to rzuciła w przestrzeń, ale ja poczułam, że to jest coś istotnego. I minęło ileś dni, zanim do mnie przyszła, a ja czułam, że ta informacja jest istotna, bo ona przed jej przyjściem mi się przejawiała. I kochani, kiedy przyszła do mnie, proces na nowo się zaczął uruchamiać. Jakby temat tej babci był zamknięty teoretycznie, tak? I Podczas całego procesu znowu moją uwagę zaczął przykuwać jej brzuch. Misy niesamowicie źle grały, brzydko grały. Wiedziałam, że jest to jakaś informacja, szczególnie misa, którą postawiłam na jej brzuchu. I ona sama to słyszała, bo później o tym rozmawiałyśmy, że ona mówi, że jak słyszała te misy, to było coś potwornego, a nigdy wcześniej się u niej coś takiego nie działo. I szczególnie ta misa brzuszna. To było coś okropnego. Czułam, że jakiś potworny ból chce się wydostać z tego brzucha. I kochani, zobaczyłam znowu tę kobietę w jej brzuchu, klęczącą, z pochyloną głową w dół, która mocno cierpiała, głównie z poczucia wstydu, niskiej samooceny. I nagle zainicjowałam to, aby to światło się uruchomiło w niej, żeby ta miłość, żeby Bóg objął to miłością. I oddałam to Jemu. Mówiłam, Ty prowadź. Ty prowadź, Ty wiesz, co masz robić, ja nie muszę niczego wiedzieć. I pojawiło się tam światło. I ja patrzyłam tylko na nie. Jakby to jest coś takiego, że patrzysz na to światło, wiesz, co się w międzyczasie zadziewa, jakby, wiecie, przyziemnie mogę to nazwać, że widziałam to kantem oka, tak? Tak bym to nazwała przyziemnie, bo to jest trudno też określić tym naszym językiem ludzkim, ale jakby ja skupiam się tylko na świetle i jakby hołduję jego piękno i to, jak ono wkracza i chce ukochać i utulić i uwolnić. Uwolnić od bólu. Bo my jesteśmy stworzeni do radości, do szczęścia, nie do bólu. I to światło tam trwało. I zawsze chodzi o to trwanie. Nie, że ono wejdzie na chwilę i my odchodzimy od tego. My trwamy, patrzymy na jego piękno, a ono robi to, co ma robić.
I ta kobieta zanurzona w tym świetle, ona cały czas klęczała z głową pochyloną w dół. I to wszystko jakby było poza, to się odbywało w ciele tej osoby, która do mnie przyszła, ale to kompletnie nie była jej historia. To była historia odziedziczona, tak można by to nazwać. I ta klęcząca kobieta w jej brzuchu, z głową wpatrzoną w podłogę, ze wstydu, nagle zaczęło dotykać ją światło. Ona była zanurzona w tym świetle. I nagle zaczęła płakać. Zaczęła tak mocno płakać w tej pozycji klęczącej, ale to już nie był płacz z żalu, z bólu, z cierpienia. To był płacz z uwalniania. Ona zaczęła pod wpływem tego światła uwalniać się z tej historii, z tego bólu i cierpienia. To było tak piękne, tak piękne, kiedy widzisz, co Bóg z tobą robi, co On potrafi z tobą robić, tylko poświęć Mu uwagę, oddaj Mu się w pełni. Zaczęła potwornie płakać. Ten ból, ta energia zaczęły z niej wychodzić. I jednocześnie z brzucha tej osoby, która była u mnie fizycznie. Ona płakała przez jakiś czas i w pewnym momencie ten płacz ustał. Powoli zaczął ustawać. Podniosła głowę lekko. Wzięła głęboki oddech. To było niesamowite. To było takie uwolnienie. To jest taki moment, w którym patrzysz na to i widzisz, że Bóg dokonał tego, że uwolnił. I stanęła na nogi. Stała jeszcze z pochyloną głową, ale za chwilę się wyprostowała. Po jakimś czasie już potrafiła stanąć z wyprostowaną głową. To jeszcze potrzebowało czasu, ale czułam, że to jest niesamowity moment uwolnienia czegoś bardzo ciężkiego.
Po wszystkim przyszło mi, żeby jej tego nie opowiadać, tylko żeby to nagrać. Wyraziła na to zgodę. I bardzo jej za to dziękuję, że zgodziła się, żebym to nagrała, bo też chciałam Wam przekazać pewne rzeczy, które z tego wyniknęły na koniec. Przede wszystkim przypłynęło do mnie to, że właśnie z tym uwalnianiem, że są osoby, które potrafią to odczepić, ale to jest tylko na poziomie głowy, na poziomie pewnych programów. Natomiast energii nikt z nas nie odczepi. To jest coś, czego my musimy dokonać sami, zanurzając się w miłości. Zobaczcie tylko jedno, przekładając na ludzką rzeczywistość słowo miłość. To jest niesamowite, że to jedno załatwia wszystko. Zobaczcie, takie niby proste, a jakie trudne. A jakie trudne do wykonania. I ta energia, która się w nas zapisuje, ona płynie, ona zapisuje się z pokolenia na pokolenie. Nie po to, aby kogokolwiek obciążać swoimi problemami, ale po to, że ten ktoś nie był w stanie tego uwolnić. I w pewnym momencie na tej planecie przejawia się ktoś, kto będzie w stanie to zrobić. Kto, nie mówię tu o kimś nie wiadomo jak oświeconym i zanurzonym w Bogu, ale wystarczy, że już potrafi spojrzeć, uchylić ten rąbek zasłony, iluzji i już zaczyna widzieć świat innymi oczyma. Zaczyna widzieć, że rzeczywistość jest zupełnie inna niż to, co widzą nasze ludzkie oczy. I to już jest moment, w którym jesteśmy w stanie dużo zrobić. Już jesteśmy tymi istotami, które Które potrafią, które są w stanie. Czasami z pomocą innych, ale już jesteśmy w stanie, bo już rozumiemy pewne rzeczy, pewne procesy. I kiedy pozwalamy sobie na to, jakby dajemy to pozwolenie Bogu tak naprawdę. Mamy zaufanie do Niego i to już wystarcza. Już się proces uruchamia. I inna kwestia jest taka, że jak Bóg łączy nas jako jedność, jak ktoś przyjdzie do kogoś, ktoś usłyszy kogoś, z kimś porozmawia, spotka się z kimś, jak wspólnie działamy dla Boga. Uwalniając choćby jedną traumę kogoś, uwalniając u siebie choćby jedną traumę, już działamy dla Boga. Jesteśmy coraz bliżej Jego wtedy. Jesteśmy coraz bliżej miłości, a planeta się oczyszcza. Kochani, tak bardzo jest ważna jedność, żebyśmy to poczuli głęboko w sercu. Jak bardzo się łączymy w tym procesie tworzenia świata dla Boga, dla miłości. Najpierw musisz wypracować tę miłość w sobie, a później rozpoczyna się cała zabawa tak naprawdę. Dziękuję tej osobie, że pozwoliła mi to nagrać. Jestem ogromnie wdzięczna z serca, ponieważ to jest właśnie ta jedność, że coś płynie dalej. Być może ktoś coś poczuje, słuchając tego. Być może coś odpali się w jego sercu. Kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność.
Wierzę, nawet nie wierzę, mam przekonanie, pewność, że tworzymy coś niesamowitego właśnie w tej chwili. Właśnie w tym momencie. To jest ten czas. I przestań tracić swoje życie na coś, co kompletnie nie ma sensu. Jesteśmy tu po coś więcej, po coś pięknego. I Bóg jest tak szczęśliwy. To, co się teraz zadziewa, na naszej planecie, to jest nie do opisania. Nie do opisania. Trzeba zanurzyć się głęboko w sercu, żeby to zobaczyć. Kiedy uświadomisz sobie, w jakich czasach żyjesz, to jest jakiś totalny odlot. I po co tu przyszedłeś? Aby współtworzyć coś niesamowitego. Kocham Was, dziękuję, że jesteście.